Dzień dobry Państwu, witam ponownie ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj trochę nietypowo nagrywamy wewnątrz, wewnątrz mieszkania. W tym wideo nie zobaczycie żadnego samochodu jeden do jeden, ale jak już pewnie zdążyliście się przekonać, oprócz, oprócz prawdziwnych dużych aut lubię też modele, szczególnie modele jeden do osiemnastu. I wczoraj, słuchajcie, przechodząc przez Krupówki, w sklepie z zabawkami oznaczonym dużym logo Lego, zobaczyłem, że są modele jeden do osiemnastu. Wszedłem i okazało się, że jest ten Ford Deluxe z trzydziestego dziewiątego roku. Mm, oczywiście jest to tylko Maisto. Mm, tą cenę zaraz, zaraz też Wam skomentuję. Mm, no tak czy siak podoba mi się bardzo. Raz, że kształt, dwa, że jest, no przede wszystkim jest amerykański oczywiście. Mm, teraz, no dobrze, jak już zacząłem o tej cenie, widzicie tutaj jest to cena dwieście trzydzieści dwa złote. Ja ten model kupiłem taniej, bo e, pani zaproponowała mi zniżkę, kupiłem ten model za dwieście pięć złotych. Nie wiem, czy jest to cena, e, czy jest to cena dobra, czy, czy nie. No wiadomo, kupując na Krupówkach można się spodziewać, że, e, że, że była to cena jednak wysoka. Obejrzałem sobie wcześniej takie modele na AliExpress, one tam kosztowały chyba sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Nie wiem, jakie macie doświadczenia, ja jeszcze nigdy nie kupiłem modelu na AliExpress, więc tak pomyślałem, że nie będę ryzykował. Różnica była, jak, jak wiecie, już teraz około czterdzieści złotych. Tutaj mam model od razu, mam go w ręce i mogę się zaraz od razu nim cieszyć, bez obawy, że, że przyjdzie jakaś gorsza jakość niż jest tam pokazana na tych aukcjowych fotografiach. Cena była wyższa niż, niż pozostałych modeli Maisto widocznych tam w sklepie. Może dlatego, że jest to Special Edition. Nie wiem. Nie wiem, co oznacza to tutaj trzy plus. W sumie pierwszy raz robię taki unboxing. Nawet nie oglądałem wcześniej takich wideo, ale może jeśli w ogóle ktoś byłby zainteresowany zakupem modelu Forda Deluxa, no to może komuś się przyda, jeśli pokażę też pudełko i, i jego tutaj oznaczenia. No, mam wątpliwości, czy, czy w ogóle ktoś będzie szukał takiego modelu, bo oczywiście, jak pewnie większość z Was wie, największe powodzenie mają B M W, Mercedesy, Ople, Nissany i tak dalej.
Natomiast amerykańska motoryzacja cieszy się trochę mniejszym, dobra, nie trochę, dużo mniejszym zainteresowaniem, szczególnie motoryzacja z lat trzydziestych i czterdziestych, która ostatnio jara mnie dość mocno, chociaż no, obsługa tych samochodów zaczyna mnie powoli trochę drażnić, może dlatego, że ostatnio wszystko mnie drażni, ale mniejsza o to, tak czy siak, jak wiecie, u siebie w domu mam Buicka z czterdziestego pierwszego roku i Oldsmobila z, z roku trzydziestego trzeciego. No ale dobra, nie przedłużam. Zaraz muszę jakoś inaczej ustawić sobie kamerę i przy Was będę to pudełko otwierał, rozklejał i wyjmował ten model. Pudełko już, pudełko już otworzone. Ciężko mi się to robi bez, bez statywu. Poczekajcie, rozłączę się i zaraz go wyjmę. Model Maisto mamy już na zewnątrz. Odwrócę go w stronę światła. Na szczęście światło mamy takie, jak to się mówi, miękkie. Słońce nam już trochę zachodzi. Teraz widać lepsze kolory. Spróbuję najechać Wam tutaj jak najbliżej, żebyście mogli zobaczyć, jak w detalach wygląda ten samochód. Ja oczywiście planuję go zaraz wyjąć, odkręcić przede wszystkim. I jeszcze zrobimy wtedy zbliżenia. No nie jestem typem, mm, tak jak, tak jak no jest taka grupa chyba kolekcjonerów, którzy kupują te modele i mm, jeśli w ogóle je wyciągają z pudełek, to, to nawet ich nie, nie odkręcają, nie zrywają tych folii, żeby nie uszkodzić, żeby nie straciło na wartości i tak dalej. Ja mam odwrotnie, ja muszę ten model mieć wyjęty, on nie będzie stał u mnie w pudełku, będzie się pewnie często kurzył, będę go sobie czyścił. Chcę, żeby stał obok innych, żeby cieszył oko. No moje oko będzie bardziej cieszył bez pudełka. To spróbujemy najechać. Jak widzicie, na kołpakach ma stare logo V osiem, takie fordowskie, bo pod maską oczywiście mamy tutaj V osiem, ale do tego zaraz wrócimy. Jeszcze wiecie co, wracając do AliExpress, gdzieś tam przewinęły mi się przy tych aukcjach zdjęcia tych modeli z AliExpress, które przychodziły z rozbitym pudełkiem, ze, ze zgniecionym pudełkiem w zasadzie. To pudełko jest w miarę solidne, wydaje mi się. Tam oczywiście, jak widzicie, ono jest no, dość sztywne.
Ale jednak, mimo że tutaj jest w połączeniu z taką konstrukcją plastikowo-kartonową, widziałem, że te modele przychodzą zgniecione niestety. No i to też był no jeden, jeden z powodów, dla którego odpuściłem zakup tego modelu tańszego o czterdzieści złotych na AliExpress i zdecydowałem się kupić, skupić sobie tą zabawkę bezpośrednio w sklepie. Ford, proszę Państwa, już wyjechał ze swojego fabrycznego opakowania, dzięki czemu możemy mu się przyjrzeć, przyjrzeć z przodu choćby, gdzie mieliśmy gorszy dostęp. Tak się prezentuje dziobek z pięknym grillem. Napis Ford, tutaj też mamy napis Deluxe, widoczny, czytelny. Opony. Tak się prezentuje z profilu, piękna linia, prawda? I to zdaje się jest takie biznes coupé chyba. Prawdopodobnie, zaraz zobaczymy. Tak się prezentuje tył tego modelu. Rura wydechowa jest widoczna. Nie wiem, czy widzicie, czy, czy ten mój zabytkowy telefon to ujmie, ale te znaczki V osiem na, na tych dekielkach niby chromowanych są, są widoczne i czytelne. Wnętrze też już robi, robi wrażenie ładnie wykonanego. Oczywiście zaraz <clears throat> pewnie już ktoś pisze, że nie jest to super jakość, tak jak AutoArt i tak dalej, no ref. Ale dzisiaj, słuchajcie, tak w ogóle jadę jeszcze do Kuby, do Kuby Kalińskiego, który swoją kolekcję ma w hotelu Kasprowy, tam gdzie, gdzie ma swoją, no w zasadzie swoje centrum detailingowe, no i piękną galerię z tymi modelami. Pokażę mu ten model i może on fachowym okiem oceni, oceni jakość tego, tego konkretnego modelu.
I planuję też od Kuby dzisiaj kupić sobie jeszcze Lincolna, którym się Wam nie omieszkam pochwalić. No dobrze, tak jak Wam mówiłem, ja nie planuję trzymać go w pudełku, nie planuję go, znaczy inaczej, planuję go używać, planuję go sobie przepchnąć czasami po biurku. Mam podobny niż ten fajny stół, który mi się udało kupić w takim outlecie meblowym w Krakowie. Tu gdyby kogoś interesowało, co to za stół. Nie mam narzędzi, więc tutaj tak będę trochę, mam nadzieję, że się nie pogniewacie, takim, takim rzeźnikiem w stosunku do tego modelu. Jedyne, jedyne precyzyjne narzędzie, jakie mam, to tutaj tani nóż z Ikei. I teraz spróbuję odciąć. Albo wiecie co, ja może odłożę tego gimbala, to może zwiększę szansę nieporysowania tego modelu. Zaraz się widzimy. Dobra, okazało się, że mój gimbal może sobie stać sam. Może lepiej zrobię to tutaj. O, tu zdaje się jest to jakoś poklejone, ale nie wiem, czy się tak za to zabierać. No mam nadzieję, że go tutaj nie uszkodzę. Wybaczcie, że robię to w ten sposób. Wiem, że niektórych pewnie serce boli teraz, ale staram się to robić bardzo delikatnie i z wyczuciem. Cyk. Pierwsza folia zdarta. Teraz druga. I też trzecia. Kurde bele leci. Cyk, tutaj jest taka jakaś silikonowa jakby. Chyba mająca na celu zespolenie też, przyciśnięcie maski, żeby, żeby nie skakała w pudełku. Dość opornie to idzie, ale nóż chyba też nie jest już najostrzejszy. Dobrze, folie są pościągane. Wszystko oczywiście pochowam do pudełka.
Cyk. Może w ten sposób jego wartość aż tak drastycznie nie spadnie. A my, proszę Państwa, teraz przystępujemy do chyba najciekawszego momentu, czyli do otwierania tego wszystkiego, co tutaj jest do, do otworzenia. Zaczynamy od maski. Tak pokrótce powiem Wam, bo nie o to chodzi w tym filmie, że jest to Ford Model Deluxe. Już się powtórzę, rocznik trzydziesty dziewiąty. Był to wtedy samochód klasy, klasy wyższej. Nie wiem, czy to była, czy, czy to był odpowiednik średniej wyższej teraz, bo jeszcze był, nad nim był Super Deluxe. Silnik, na który tutaj patrzymy, o jego wykonaniu, co mogę powiedzieć, no wygląda, wygląda tak, jak powinien wyglądać. Mamy flatheada tutaj. Jest to silnik o pojemności, jeśli dobrze kojarzę, niech mnie ktoś poprawi, jeśli się mylę, dwa przecinek dwa litra, sześćdziesiąt koni mechanicznych prawdopodobnie miał ten samochód w tej wersji. Gdyby to był Super Deluxe, to zdaje się, że miałby chyba osiemdziesiąt koni. Cyk, maskę zamykamy. Nie wiem, co teraz powinienem tutaj oceniać przy takim unboxingu. No jak dla mnie, słuchajcie, jeśli chodzi o wykonanie za dwieście złotych, no na pewno dałoby się to zrobić lepiej. Tutaj są jakieś niedoróbki, widzę na, na tym rancie tej, tej listwy. Nie wiem, czy, czy to będzie widać. Spróbuję z różnych kątów. O, teraz to widać, widzicie? Tam jakby takie smarki zostały. Dobra, zamykamy. I co? Zabieramy się za, za drzwi. Zajrzymy teraz do wnętrza. Nie mam tego fajnego patyka jak ma Kuba, żeby, żeby wszystko sobie otwierać bez ryzyka popsucia. Zaraz, zaraz, poczekajcie, spróbuję tam złapać ostrość. O, właśnie. Teraz się zmieniło. No wiadomo, nie ma tutaj tapicerki materiałowej, która się zdarza już, jak się okazało. Dzięki Kubie się dowiedziałem, bo ma sporo takich modeli. Dzisiaj mój Lincoln, którego od niego kupię, też będzie miał taką tapicerkę. Deska wykonana, no była tutaj próba odwzorowania tego sposobu wyko- wykończenia jej. To nie jest tak w oryginale, to nie jest drewno, tylko tak jak w moim Buicku, no coś tak ala drewno, taki malunek jakby. Gałka wygląda tak, jak powinna wyglądać. Ogólnie siedzenia z grubsza mają swój kształt, taki jak powinny mieć. Spójrzmy jeszcze na boczek drzwi.
Dobra. I bierzemy się za, za kolejne drzwi. Teraz będzie ciekawiej, bo zobaczymy deskę rozdzielczą. Cyk i ustawiamy ostrość tutaj. Kierownica, kolumna kierownicza. No dobra, powiedzmy, szału nie robi, oczywiście. Ale jest ok, jak dla mnie. Zajrzymy teraz jeszcze, słuchajcie, do bagażnika. Cyk. Tam w bagażniku głęboko, nie wiem czemu, tak słabo się otwiera ta klapa. Chyba tak już to zostanie, więc jeśli rzeczywiście tylko tak się ta klapa otwiera, no to yy, można to uznać za minus tego modelu, tego wykonania. Jest tam koło zapasowe, jak widzicie. Prawdopodobnie jest to, chociaż nie, no nie, nie wiem, czy plastikowe, czy nie. Tak czy siak nie będę tam teraz zaglądał, bo jest, dostęp jest no, słaby, powiedzmy. Zamykam. Cyk. Model sobie jedzie. Nie wiem, co jeszcze tu powinienem sprawdzić. Tak czy siak jestem zajarany, bo wygląd tego samochodu, sama bryła jest prześliczna i na pewno świetnie będzie wyglądał u mnie na biurku. Dobra. Jeszcze zrobimy zdjęcie do miniaturki. O, poczekajcie, cyk. No dobrze, kochani, kończę. Powiedziałem kochani, chyba nigdy tak nie mówiłem i nie lubię, jak tak się mówi, ale, ale mi się wymknęło, więc kochani, dwieście trzydzieści dwa złote cena wyjściowa, dwieście pięć ja zapłaciłem. Yy, jak oceniacie jakość, napiszcie proszę w komentarzach. Yy, wiem, że nie wszyscy tutaj yy, są jakimiś wielbicielami modeli, ale może jeśli co jakiś czas wpadnie, wpadnie film z, z samym modelem, a nie, a nie z samochodem, to mam nadzieję, że mi łba nie urwiecie i, yy, i będziecie nadal oglądać pozostałe filmy. Jeszcze poczekajcie może momencik, zobaczymy, co tu jest napisane na rejestracji. O ile da się to yy, jakoś Wam tutaj wyostrzyć. To oczywiście naklejka, ale coś tam na niej jest i jest czytelne.
O, sorry. Dobra, teraz już kończę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeszcze może, proszę Państwa, trzeba by sprawdzić zawieszenie. A jakie zawieszenie ten samochód tutaj ma? Wszystko działa. Tutaj mamy oczywiście układ kierowniczy też działający. Odwzorowanie podwozia, no powiedzmy siedemdziesiąt procent. Jest chyba jakaś marka, która to, yy, która to chyba w ogóle olewa. Chyba Boss, jeśli dobrze pamiętam. Co my tutaj mamy? Ford i tak dalej, to wszystko wiecie. Made in China. Tu jest jakiś numer jedenaście tysięcy sześćset dwadzieścia sześć. No jeśli tyle sztuk poszło, to no to sami wiecie. No dobra, ostatni rzut oka. I teraz już się żegnam na poważnie. Do zobaczenia.